Cześć, z tej strony Stefan, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w e, Star Wars Jedi Upadły Zakon. E, no i teraz dopiero się ogarnąłem, że przecież e, jakby po to jest... Okej, a tu co jest? Czy tu jest jakieś... Może być? Może być przejście jakieś, no właśnie. O, to, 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 to. Do zasejwowania. Pięknie. Yy, że tam... I przy okazji mamy po dwa, dwie, dwa punkty umiejętności do rozdysponowania. A więc możemy sobie... Dokładnie, czyli dwa razy yy, trójkąt, to mamy takie oto uderzenie. No i czekamy na kolejne umiejętności, czy się pokażą, bo tutaj... Yy, bo tutaj jakby innych yy, dalej drzewka nie ma, ale no podejrzewam, że te kółeczka, które są, to są umiejętności, więc jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia. No ze dwadzieścia pięć to jeszcze zostało na pewno, no, więc e, liczę, że wkrótce będzie można ich użyć. Mm. Okej. Natomiast... Yy... O kurde, to jeszcze żyje? O kurde, no dobra. Okej, już uciekaj, cofnij się, dobra. Dobra, trochę mi zabrało, ale już nie bądźmy tacy drobiazgowi. Chodzi o to, e, no właśnie, że... No. Jeszcze jedno. Okej. Czyli jak ja tu skoczę, to mi ten wiatr pomoże się tu dostać. No właśnie. To, co, czego nie mogłem zrobić w poprzednim odcinku, gdzie zginąłem. E, tutaj nie miałem z tym absolutnie żadnego problemu. No już jesteśmy coraz bliżej tego grobowca. E, I... O! O kurde, chyba tu mamy jakiegoś
Takiego jeszcze nie widziałem.
przeciwnika. Czekaj. Dobra.
Rzucaj!
O kurde. O kurde. Ale mnie tutaj...
Daj z tym!
Czy ja muszę z nim walczyć w ogóle? No, bo może nie muszę.
No właśnie, jakbym go namówił, żeby on tutaj podszedł do tego. Może go będę, będzie odrzucać.
B D jeden!
O właśnie. O właśnie. Uciekaj. Uciekaj. Dobra. Dobra. Na razie damy sobie z nim spokój. E, dlatego, że jest dla mnie zbyt mocny. Na razie. Ale kto wie. Okej. Czyli teraz... Aha, nie udało się, dobra. O kurde! No właśnie tu. No właśnie. Kurde, zaraz mnie zabije. No właśnie. Dobrze, że tutaj bardzo blisko e, się odrodzę, więc nie będzie problemu. E, ale nie powiem, że nie było to wyzwanie i to bardzo duże. I chyba nawet nie widziałem nigdzie jego... E, no trzeba by się nauczyć z nim walczyć, ale jak on wchodził w te... E, kurde, dobra. Udało się. Jak on wchodził w te... No, jeszcze dwa. Dobra. O, to, to, to. Dobra. Kurde. Jeszcze raz. Uciekaj. Ciekawe, czy ja w ogóle mogę się przed nim bronić, na przykład. Nie mogę za bardzo.
Kurde, no dlaczego ja nie mogę się... Kurde, no przecież cały czas naciskam unik, a ten... A ten mnie cały czas tutaj... Czyli co, stąd mam skoczyć? Aż wątpię, że tam... Kurde, ale w ogóle... No jestem w szoku, że tu doleciałem w ogóle. No ale dobra. Tędy? Tędy. Dobra.
Jak cię miewasz, B D? Dobrze, cieszę się.
Zostawmy go na razie. Nie no, stąd przyszedłem, tak? Okej. O! Coś zobaczyłeś? Starożytne posągi. Posągi te wyrzeźbione w naturalnych ścian jaskiń przedstawiają Zeffo trzymających e, sfery. Możliwe, że są to te same sfery, które Zeffo wykorzystywali do zasilania swoich grobowców. Czyli teoretycznie my też różne sfery podnosimy, takie, gdzie słucha-, słuchamy różnych rzeczy. No i co, jesteśmy już na miejscu? Wychodzi na to, że tak, tutaj jest jeszcze jedno miejsce do zbadania. No ale dobra, zobaczmy, co, na, co się tu wydarzy. Czy cokolwiek się wydarzy. Wow. Dobra, muszę uciekać przed... Muszę uciekać przed tymi głazami. Nie! No, dobra. Aha.
Skup się! Jedi nie szukają agresji, tylko z nią walczą. Moc jest po to, by nas osłaniać. Trudy na ścieżce stają się ścieżką. To, co na drodze, staje się drogą. Zatem spróbuj znów. Hm. Jeszcze raz.
Dobrze, i znowu. Obserwuj kulę. Pchnij kulę, zanim do ciebie dotrze.
Okej. Dobra, czyli to jest...
Użyj mocy, żeby pchnąć kulę w stronę celu. Szybciej! Ukończ próbę.
Kurde. No.
To, co na drodze, staje się drogą.
Pchnięcie. Odpychaj przedmioty i wrogów mocą. Ale super.
Udało się.
No właśnie, w końcu mogę pchnąć różne rzeczy. O, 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 gdzie lecisz?
Przyjacielu, popatrz na detale na tej korze. Misterne żłobienia. To może być tylko drzewo Wroshyr z Kashyyyka. Czas odwiedzić starego druha. Jeśli Zeffo mieli łączność z Kashyyykiem, mamy duże szanse, że wódz Tarfful będzie o tym wiedział.
Okej. Wiele wpisów. Wpływy Kashyyyku. W trakcie przemierzania Zeffo mistrz... Przemierzania Zeffo mistrz Cordova odkrył świątynię wzniesioną ku czci mędrca El, e, Eif, Eilrama. Jej zdań, zadanie ujawniło kolejne e, tajemnice starożytnej kultury, w tym fascynację, jaką przejawiały Kashyyykiem, ojczystym światem Łukich. Pragnąc dowiedzieć się więcej, Cordova udał się na Kashyyyk, by zaczerpnąć mądrości e, Tarffula, wodza Łukich i starego druha. Okej, a gdzie jest drugie? To nie wiem. Strażnicy grobowców odsłaniają się w czasie wykonywania potężnych ataków. Użyj pchnięcia, aby im przeszkadzać. Okej. Pchnięcie. Dobra, czekaj.
B D jeden!
Kurde. Uciekaj, uciekaj.
Pomóż mi!
I traf teraz. Kurde. Trzeba się stąd jakoś ulotnić chyba. Ale jak? Tutaj? Aha, to jest zamknięte. I pewnie dopóki go nie pokonam, to będzie zamknięte. Okej, zaraz zginę. Właśnie zginąłem, okej, fajnie. No to nie będzie łatwa walka na sto procent. Chyba muszę po prostu uderzać i unikać, uderzać, unikać i tyle. Eee, dopóki mi się moc nie naładuje i chyba na tym to pole będzie, będzie polegać prawdopodobnie. Zresztą zaraz zobaczymy, gdzie mnie tutaj wyrzuci z powrotem. Gdzie mnie tu wyrzuci? A, no właśnie. Dobra. Dobra, poczekam. No. Okej, udało się. Dobra, uciekaj. Teraz już wiem, o co chodzi. Teraz będę uciekał. Teraz poczekam, aż będzie znowu... Okej. Uciekaj. Dobra. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Już mu chyba niedużo energii zostało w sumie. Więc może się... Okej. Udało się. No i właśnie.
Sprawdzę to.
Strażnik grobowca. Silni, powolni i chronieni centralnymi rdzeniami energetycznymi. Gdy rdzeń energetyczny zacznie świecić, można wyciągnąć go poza ciało, co umożliwia, umożliwia zadanie strażnikowi, zadanie strażnikowi krytycznego ciosu. No naprawdę nieźle, muszę powiedzieć, że się nama-, namordowałem z tym gościem. Tu jest chyba ten... No właśnie.
Wspaniale.
Sarkofag. Ale wielki to był jakiś, nie wiem, robak czy cholera wie co to. No i chyba tędy teraz możemy się udać, czy nie? Okej. Użyj holostołu na modliszce. No dobra. Ale zanim to zrobimy, to się jeszcze wrócę tutaj. Powinna być tutaj jakaś możliwość szybkiej podróży. O, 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 o. O, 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 o. Nie? Nie? Okej. Okej. Gdzie jestem? Dobra. A to ciekawe. Grobowiec był, zdaje się, tutaj. Nie, tutaj grobowiec. No dobra. A my gdzie jesteśmy? Elegancko. A, dobra, już wiem. Jesteśmy tutaj. Tutaj, tutaj. Gdzie później spotkaliśmy tego strażnika. Chyba.
To jest niebieskie, czy ja mogę to... Wow! Odblokowano Kashyyyk, lokacja. Ale fajnie. Tylko zanim tam dotrę, to jeszcze chciałem się wrócić. Kurczę, tam gdzie... Tędy sobie poszedłem. Yy, tam gdzie... Czy ja stąd przyszedłem? Yy, tam gdzie spotkałem tego robota pierwszego. I żeby go... Żeby go po prostu tutaj chyba. Tędy. Czy nie tędy? Może i tędy. Żeby go po prostu pokonać. Nie, nie, tu się wrócę. Tu się wrócę. Tędy przyszedłem, dobra. No właśnie, bo chciałem tam zobaczyć, czy tu jest jeszcze ten strażnik. Czy go nie ma? Jest. Będzie ze mną walczył? Nie wiem. A jak go zlikwiduję? Dobra, uciekaj. Uciekaj, uciekaj! Bo to wybuchnie. Dobra, mam trochę mocy. Poczekamy teraz. Okej, jeszcze raz. Okej. Wow. Ale ekstra.
Wszystko gra, B D jeden? Cieszę się.
Ależ mi się to podoba. Wow. No dobra. I co, wyrośnie tutaj dalej, czy nie?
Jak ja mam się tam dostać? Hmm. Chyba się nie dostanę. Przynajmniej nie widzę za bardzo takiej możliwości. A, chyba że... A tu? Nie da rady. Hmm. Mhm. No dobra. Szkoda, gdzieś na pewno da się. E, da się to, że tak powiem, zrobić którędyś. Tędy raczej nie, tutaj nie widzę takiej możliwości. No dobra, to wracamy z powrotem. A, super. Mhm. No dobra, to tutaj sobie zapiszemy, żeby nam to nigdzie nie uciekło. Dostępne nowe umiejętności, no proszę. Wow. Ale ekstra. Zaraz sobie zobaczymy tylko. Yy, przytrzymanie pchnięcia pozwala Kalowi odpychać grupy wrogów i wytrącać dużych przeciwników z równowagi, ale super. Dalej. Kal odzyskuje więcej mocy, gdy eliminuje przeciwników i odzyskuje jej część, gdy jego ataki są blokowane. Ekstra.
Przytrzymanie spowol-, yy, powo-, spowolnienia pozwala Calowi spowolnić wszystkich wrogów wokół niego. Wydłuża czas działania. Zwiększa maksymalną moc. I to chyba od razu sobie tutaj, ile to jest? Jedna, dobra. Jeden punkt umiejętności dalej. Atak z powietrza umożliwiający odepchnięcie pobliskich wrogów przy lądowaniu. Super. Zwiększa dystans pokonywany przez Cala w trakcie uderzenia z doskoku. Okej. Opóźnienie ataku po zamachnięciu się mieczem świetlnym umożliwia Calowi wykonanie specjalnego ataku o zwiększonym zasięgu. Opóźnienie ataku za, e, po zamachnięciu się podwójnym mieczem świetlnym umożliwi Calowi wykonanie e, serii ataków zadających duże obrażenia. Ale super. Podczas sprintu biegu po ścianie automatycznie odbija pociski blasterów. Wow, automatycznie, ale super. Zwiększa maksymalne zdrowie Cala. Cal odzyskuje dodatkowe zdrowie przy korzystaniu ze stymów. Ale super, no po prostu rewelacja. Najpierw chyba zdrowie, a zaraz potem tutaj, e, tutaj, czyli zwiększenie maksymalnej mocy od razu. Chyba tak zrobimy w pierwszej kolejności, a potem zobaczymy. Ale już jestem podekscytowany e, strasznie. Dobra, ponieważ teraz musimy wrócić e, do modliszki, więc nie będę was zanudzał drogą powrotną, e, tylko pożegnam się z wami tutaj i następ-, w następnym odcinku już będę na modliszce. Także dziękuję wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jak widzicie, trzeba poznać przeciwnika, żeby z nim dobrze umieć walczyć. I właśnie jakby pierwsze starcie z tym wielkim strażnikiem było masakryczne, a jak już nauczyłem się i wiedziałem, co trzeba zrobić, no to wtedy już było dużo łatwiej, go, pokonałem go bardzo szybko. Więc to na pewno e, jest jakiś dodatkowy tutaj, e, dodatkowy smaczek e, tego wszystkiego, więc e, naprawdę fajnie tu się, tu się wszystko eksploruje i fajnie to wygląda. Także ja już wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!